Sobie je stąd zabrałam. W ogóle jestem mało przygotowana. I <laughs> wzburzyłam chyba kurz, bo coś tu lata. Jestem, jestem. O, dobra. I mam ze sobą dary. Dary lasu. Dobra, idę po światełko, bo i tak nic nie piszecie. A jest słabo. Chodź, Ręciu, na dół. Co tam u was dobrego? Cześć Jacku, cześć. O, i od razu jest lepiej. Widać jasność. O, może być. Słuchajcie, wczoraj byłam w lesie. Kto tam patrzy na Instagramie na mnie, to widział. Przyniosłam parę grzybków. Dzisiaj jeszcze nie zdążyłam pójść, chociaż nie śpię od 5. Kto mnie obserwuje, to wie, co to jest. Wiecie, co to za grzybek? Taki, którego nikt nie zbiera, oprócz mnie i kilku osób, które już go zobaczyły u mnie. Mam też, <laughs> znalazłam aż dwa zajączki. Wczoraj sucho jest, jak nie wiem co. Ta kania to nie wiem jeszcze, czy się nadaje. Jacek napisał, że wygląda jak purchawka. Kanie były raptem takie do zebrania chyba. Znaczy było w ogóle takie ogromne, większe do mojej głowy, ale już takie robaszywe, że się nie nadawały do niczego. Ale Jacek ma rację. Jest to purchawka. Pamiętajcie, że purchawki zbieramy, ich się nie da z niczym pomylić. Tylko białe w środku. Szare, brązowe, czarne, absolutnie nie. Ona jest bardzo pysznym grzybem. Się zastanawiam, czy pokroić w plasterki, czy w kostkę. Bo na przykład jak się zrobi tak, o, może to będzie bardziej krucha, i trafiła mi się sama góra, to była taka trochę ta skórka jakby sztywna. A to jest taki pyszny grzyb, mówię wam. Tak naprawdę według mnie jeden ze smaczniejszych.
Zaraz sprawdzę tą kanię. Pokroję sobie to, co mam. Zostawię jedną małą, żeby pokazywać. Zobaczcie, jak taka malutka żaróweczka wygląda w ogóle. Śliczna jest. W zeszłym roku jedliśmy je pierwszy raz. No i teraz specjalnie na nie chodzimy do lasu. Jak tam zajączek? Nie jest roboszywy. Dzisiaj pojechał sąsiad rano do lasu. Ale wczoraj nic nie było, absolutnie sucho, więc nie wiem. Muszę chyba podpatrzeć, jak będzie wracał, czy coś wiezie, bo może ma jakieś swoje miejsca, wiecie. Chociaż mój mąż rano rozwożąc jedzenie podjechał na rynek w Łodzi. No i tam były grzyby. Kupił prawdziwki, więc będzie robione dzisiaj. Prawdziwki będą w zalewie. Jejku, dużo tych grzybów kroję. No ale dobra, one się wysmażą, a tak to przynajmniej ich nie wyrzucę, bo przecież po coś je z lasu zabrałam. Zasada. Białe w środku. Zdrowe, pyszne. Au, palcem sobie ukroiła. Naprawdę są smaczne. Dla mnie lepsze niż wiele grzybów tak naprawdę. Takich nawet, wiecie, super, hiper, co się wszyscy nimi podniecają. Mają bardzo grzybowy smak, świetny do sosu. Co będzie? Chyba to fucznica z grzybami. Nie wiem, nic odkrywczego, ale odkrywcze może właśnie dla niektórych będą właśnie te purchawki. Żółciaka też znalazłam. Weszłam do lasu i po prostu z daleka mi się rzucił w oczy. Nie wiem, czy ktoś z Was słyszał o żółciaku siarkowym. Nie da się go też z niczym pomylić, bo jest żółciusieńki. Widać go z daleka, rośnie na pniach. I smakuje, nazywają go leśnym kurczakiem. Możecie zobaczyć, w zeszłym roku go przygotowywałam i chyba, nie pamiętam, czy w tym roku przypominam ten film. Zostawię tego grzybka gdzieś tutaj, żeby było go widać. Ty masz wiedzę na temat grzybów. Cześć Marzena. Wiesz co? Ja zbierałam kiedyś jako dziecko z rodzicami i z dziadkami, ale oni zbierali tylko te podstawowe grzyby. A resztę to się po prostu uczę. No i zbieram tylko te, które znam, co do których mam pewność. Purchawki w zeszłym roku pierwszy raz zbierałam. Czasznicę bym chciała bardzo znaleźć. Ona jest podobna do purchawki, tylko taka duża, ale jeszcze jej nigdzie nie znalazłam. Czarki takie czerwone są też pyszne, też ich jeszcze nie znalazłam. Wszystko zależy od lasu. U mnie akurat nie są jakieś super grzybowe lasy.
Dobra, więc dzisiaj smażę moje małe żaróweczki. Najpierw. Widać ją tutaj? Czy Wam napisy zasłaniają? Specjalnie chciałam tak zostawić na widoku. O. Bez okapu, więc nie będę podchodziła tam z telefonem. Chociaż może jak włączę okap, to tu nie będzie słychać. Dobra, zobaczymy. Napiszcie, czy jest bardzo głośno, czy nie. Kto jeszcze nie dał lajka, moi drodzy, dwa razy klikamy. Tu mam miseczkę takich mieszanych grzybów. Kanie, purchawki, podgrzybek, zajączek, podgrzybek, zajączek. Nie mówią tylko zajączek, ale to jest też podgrzybek. Rodzajów podgrzybków jest dużo, ale też nie wszystkie trzeba zbierać. No, szatan. Podgrzybek szatański. O tych purchawkach to słyszę pierwszy raz od Ciebie. No, Marzenka, w zeszłym roku już je pokazywałam. Może akurat nie trafiłaś na ten film. Jeszcze raz przypominam, tylko białe w środku. Żadnych innych. Jak już wyrywacie i w ogóle takie, żeby było jędrne, nie miękkie. Dzięki Jacek za link. One, widzicie, tak się uginają, są twarde. Bo jak już się robią miękkie, to można je zjeść, ale już nie są takie dobre. Dobra, niech się chwilę podsmażą. Czy bardzo głośno jest? Bardzo przeszkadza. To szum. Może sobie zmielę. Nie. Co nie? A, jest okej. <laughs> Nie, jest głośno, dobra. Dzisiaj sąsiad pojechał na grzyby. W ogóle, słuchajcie, pakowaliśmy paczki o 6 coś, a jeszcze było ciemno, on już na grzyby jechał. Wczoraj nie był, bo było dużo ludzi, więc może zna jakieś miejsce. W końcu to kuchnia. No. Kto nigdy nie jadł? Spróbujcie. One rosną, słuchajcie, <laughs> zazwyczaj wzdłuż dróg, jak idziecie po lesie, to widać takie małe białe łebki. Muszą być białe. Jak po prostu się je zetnie, to widać od razu. No i dobrze twarde, bo takie miękkie to one już, wiecie, są starsze, już nie są takie smaczne. A to jest naprawdę jeden z lepszych grzybów, jaki jadłam.
Tego żółciaka obcięłam, przyniosłam, ugotowałam, ale że to był już, nie wiem, 17 chyba była, to stwierdziłam, że mi się nie chce, cześć Krzysztofie, już jeść grzybów smażonych, więc go obgotowałam, bo żółciaki się zawsze obgotowuje i zamroziłam po prostu. Ja uwielbiam zapach smażonych grzybów. Mój faworyt wśród grzybów. Zależy do czego. Bo tak w ogóle to te purchawki mi mega smakują. Kanie jako smażone. A właśnie w ogóle mam tutaj, zobaczcie, <laughs> jeden z ostatnich słoików moich prawdziwków z zeszłego roku, które mój mąż przyniósł wczoraj ze spiżarni, ale nie zdążyliśmy zjeść. Dzisiaj też kupił prawdziwki. Drogo są w tym roku, ale u nas tutaj nie ma prawdziwków, ja nie wiem, gdzie je znaleźć. A taki, tu są, widzicie, same głównie jeszcze pokrojone, bo były bardzo duże. O, mało wody, <laughs> ale dużo grzybów. Ja robię na wodzie z grzybów, ja nie wylewam tej wody. Moja mama na przykład gotuje i sobie to na tej wodzie robi zupę, ale jak ja mam dużo, to robię na tym zalewę. I to jest wtedy lepsze, uwierzcie. Albo nie wierzcie, tylko spróbujcie. Dlatego moja zalewa jest taka, widzicie? Ona nie jest przeźroczysta, tak jak zazwyczaj te zalewy w grzybach. Przemieszam. Zrobię to sobie tak na takim malutkim. Niech się po prostu dusi trochę. I no my kochamy w occie jabłkowym grzyby. Ja robię takie słodko-słone, bardziej słodkie. No w ogóle to otworzę. Jak już tak grzybowo, to wiecie. I moja zalewa jest bardziej taka ciągnąca. Przez to, że jest właśnie na wodzie grzybowej. Chciałam takiego całego. Będzie cały? Nie. I tu są same, jak widzicie, łebki, a ogonki kroję i gotuję. I robię po prostu takie gotowane w wodzie i później mam na zupę grzybową. Ale robiłam w zeszłym roku grzyby w solance. Możecie poszukać na YouTubie tutaj tego filmu. One były po prostu w sporej ilości soli. I ja tam powiedziałam, bo to był czyjś przepis, że później je trzeba wypłukać. Zaraz skończę. No, zobaczcie.
Otworzyłam je całkiem niedawno pierwszy raz i wyobraźcie sobie, w ogóle ich nie trzeba było płukać. Wręcz przeciwnie, bo robiłam na nich sos. Musiałam jeszcze później dosolić. A tam było chyba... No były mocno słone. Ale wiecie, jak ja tam dodałam jeszcze tam wegańskiej śmietany, tam jakieś warzywko, wody więcej, to trzeba było dosalać. Ogólnie one nie są kwaśne, nie wykręcają jakoś tam, wiecie, twarzy, jak się czasami te w occie zje. W ogóle pyszne. Bardziej słodkie. To któregoś razu właśnie sąsiad przyniósł swojej żony. Właśnie się zastanawiam, czy mam mielić to tofu. Częściowo może zmielę, a częściowo pokruszę. Nie wiem, po co je kroję. Jeszcze tutaj sobie przemieszam. W ogóle ja takie leśne grzyby lubię mocno pieprzne. Teraz trochę soli jeszcze dodam. Takie są kawałki. Dobra, do tego. Cześć, Larisa. Dzisiaj grzybowo, tu grzyby, tu grzyby, tu grzyby. Zrobię tak, może trochę sobie pokruszę, a częściowo, tak jak ostatnio, zmielę, bo te grzyby są dosyć suche. Kto lubi grzyby? W ogóle zaraz może zrobię jakąś ankietę grzybową. Dobra, 3/4 tofu trochę palcami rozgniotłam. Jeszcze jedna taka. Cześć Maria. Jedna taka usmażona. To jest takie delikatne. Nawet nie wiem, do czego ją porównać w smaku. Jest taka miękka i delikatna. Maria, opowiadam o purchawkach białych, bo tylko takie zbieramy i jemy. Są przepyszne po prostu, uwielbiam je. A teraz się już zaczęły. Jak będziecie w lesie, to sprawdźcie. Dzięki Jacku sobie przypnę tą wiadomość. <laughs> Ostatni kawałek.
Zmielę z odrobiną napoju sojowego. No, resztka soli kalanamak. Tam soliłam, więc aż tak dużo nie dam. Może wystarczy. Naprawdę można znaleźć w lesie dużo więcej grzybów, niż nam się wydaje. Tylko po prostu się nie znamy. Dobra. Zmielę sobie, więc wyłączę na chwilę dźwięk. No, taka po prostu wyszła. Chciałaś zapytać, co to za grzyby. No, wiedziałam, że będziesz o to pytała, <laughs> dlatego ci powiedziałam od razu. O. To wygląda tak. Kanie, no widać. Te małe kosteczki to są właśnie jeszcze jeden taki mały kawałeczek. Naprawdę taki minciu. Szczyptę. No i co? Nadal nie ma? Żółtego koloru. Trochę płatków drożdżowych. Chociaż serowy posmak tu jest niepotrzebny. Ale lubię. Co tu jeszcze mam? Jakąś przyprawę. O, i wróciłam chyba. Czy mnie widać, czy mnie słychać? Piszcie. Ja tu byłam cały czas. Dodałam płatków drożdżowych. Chyba jest ok, dobra. Dodałam... Gdzie mam tego grzyba postawić? Nie wiem, czy go będzie widać. To jest bohater dzisiejszego odcinka. Niech sobie tak stoi samotnie. Powiem wam, że tak mi w brzuchu burczy już, bo jestem na nogach od wczesnych godzin. Nie wiem, przed piątą już nie spałam. Więc naprawdę jestem głodna. Sprawdźmy, czy to jest słone.
Tego surowego nie będę jadła, ale niech sobie tu stoi. Mało pieprzny. Dobra, wystarczy tego bujania na patelni. Woda, czy tam raczej napój sojowy, wyparował, zostawił smak. Dobra, gdzie mój grzybek? Może na razie niech nie stoi tutaj. Tak, bez żadnych warzyw. Mam tu pomidora. Wszystkiego chyba nie dam rady zjeść, chociaż jestem mega, mega głodna. Siemanko. Kolanko. No to chlub. <laughs> Chociaż tu nie ma co chlupać. Kawę chlupię. Dobra, to jest mój grzybek. Grzybki są też tutaj. Próbujemy. Bardzo dobre. One są tak delikatne w smaku. Ja naprawdę Was zachęcam, spróbujcie. Nie musicie mi ufać. Poczytajcie sobie najpierw w internecie, poszukajcie sobie informacji o purchawkach. Czy one są jadalne, czy nie. Ja już je wczoraj jadłam, w razie czego te same. <laughs> Jakbyście się zastanawiali, czy można. Ale pamiętajcie, tylko białe w środku. To jest jedyny warunek. Nie ma innych grzybów takich małych, które tak wyglądają. Nie da się ich z niczym pomylić. Więc możecie je zbierać pod warunkiem, że są białe w środku. I są takie twarde, sztywne. Zobaczcie, on nie jest miękki. Nacisnęłam go teraz, bo one... O, skórka teraz nawet będzie schodziła. Jak rosną, to pamiętacie na pewno z dzieciństwa, co się robiło z purchawkami. Niestety, chociaż z drugiej strony to im pomagało, ponieważ tu później się robią zarodniki i jak się naciśnie, czy jak pękną, to te zarodniki się po prostu rozpylają i w ten sposób no, się rozmnażają nam te grzybki. Więc jak się coś pominie i zostawi, o, zeszła sama ta skórka. Widzicie, jak jest bielusieńki. On później robi się też bardziej szary, ale w ogóle takich czarnych w środku, szarych, brązowych nie zbieramy. Białe. Ty to możesz tam sobie, co tam, jeść co chcesz tak naprawdę. Gdzie ja mam mój kubek? Teraz znowu w kuchni stoi chyba. Kurczę, no. Tak, w kuchni stoi, bo go rano widziałam. Więc polecam. Są prawie zawsze. Nikt ich nie zbiera. Są pyszne w smaku, mega delikatne.
Więc nie wiem, na co jeszcze czekacie. Dajcie mi znać, jak zbierzecie i będziecie próbować. No powiem Wam, że nie ma drugich takich w smaku. W ogóle ja pamiętam z czasów dzieciństwa, że moja mama robiła z nich sos, tylko z suszonych. Ja się jej pytałam, czy ona to pamięta, ona nie pamięta. <laughs> One są tak grzybowe w smaku, tak aromatyczne. Wystarczy je pokroić w plasterki i usmażyć. I to wszystko. No nie wiem, do czego to porównać. Jak chmurka są takie mięciutkie. Nigdy chmurek nie jadłam, ale tak mi się kojarzy. Przepyszne. Jak się trafi właśnie ta skóra, muszę wyjąć. To ona jest taka twarda, dlatego mówiłam, żeby nie kroić od samej góry, wiecie? Nie ścinać mu kapelusza, że tak powiem, <laughs> bo może być twardawy. Ale tak to są rewelacyjne w smaku. Jestem ciekawa, czy są jeszcze jakieś inne grzyby leśne, które wy zbieracie. Napiszcie mi w komentarzu. Jak nie, to kończę tego szybkiego live'a. W środę się widzimy w kuchni. Na pewno, ale nie wiem o której. I idę sobie na spokojnie zjeść, bo jak będę tutaj tak jadła, to znowu albo się nie najem, albo zjem wszystko. Polecam. Purchawka biała, smażona. Mnie najbardziej smakuje smażona tak naprawdę, tylko ją smażyłam, nie jadłam gotowanej, bo nie wiem, jakoś gotowana. Nawet nie wiem, czy można by ją było w zalewie zrobić. Trzeba spróbować. Tym pozytywnym akcentem życzę Wam cudownego tygodnia. Zapraszam Was w środę do kuchni po drugiej stronie podwórka. Będziemy robić bardzo fajne rzeczy i też będą tam grzyby, ale boczniaki, bo takich leśnych klientom nie daję, <laughs> bo myślę, że nie wiem, czy by chcieli. Pewnie by się bali. Poza tym nie wolno. Wolno tylko takie grzyby, które się kupi. Więc wiecie, z certyfikatem. Te to ja sobie dla siebie mogę zrobić i Wam pokazać. Cudownego tygodnia Wam życzę. Dzięki wielkie za tego krótkiego live'a, ale bardzo smacznego, jak dla mnie. A jeśli Wy chcecie spróbować, no to po prostu patrzcie pod nogi w lesie, na polanach i trzymajcie się. Cudownego, ciepłego tygodnia dla Was. Buziaki. Pa, pa. Teraz muszę zdjąć lampkę, żeby się wyłączyć. O. Krótki, szybki i na temat.